Dzień dobry, cześć. Witam serdecznie. Świdwin, wrzesień. Pogoda nas zaskakuje, cały tydzień upałów. Dzisiaj dwadzieścia osiem stopni w cieniu, więc pogoda jak z Hollywood czy Miami. Fura wygląda jak z filmu z Hollywood. Ekipy tylko nie mamy do nagrywania jak z Hollywood, ale mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Durango G T, rocznik dwadzieścia dwadzieścia, kolor nietuzinkowy, Granite Clear Coat. Już taką furkę miałem w tym lakierze. Bardzo go lubię, zaraz powiem czemu. To było wcześniej S X T, to jest G T. E, tylnonapędowiec jeszcze dodam, R W D. Lakier jest bardzo fajny, bo auto z daleka wygląda na ciemne, ale jak podejdziemy bliżej i zaczniemy się przyglądać, to pakiet blacktop, czarne lusterka czy czarne kratki grilla, maski, czarne koła fajnie się rysują na tle tego lakieru, bo jest między nim różnica. Nie zlewa się to tak jak w typowo czarnym kolorze. Może jeszcze lakier. No chyba jest fajnie, słuchajcie. Mam nadzieję, że też Wam się podoba. Czarne koło dwadzieścia cali. Pierwszy samochód, w którym z takich, to jest jeden z dziesięciu samochodów z pakietem dokładek robionych na sportowo, w którym nie malowaliśmy felg, bo są nieporysowane, w bardzo dobrym stanie. Samochód ma siedem dokładek tuningowych. Siedzi sobie na profesjonalnym przykręcanym dystansie dwadzieścia dwa milimetry. Jest zrobiony, żeby cieszył oko, żeby dobrze wyglądał. Kratki, maski, grilla są spójne z dokładkami i pomalowane w czarny połysk. Czarne lusterka z kierunkowskazem.
Czarne listwy boczne. G T to oczywiście trzy sześć V sześć, trzysta koni. Nie ma innej konfiguracji G T, innego silnika, a bardzo często o to pytacie. Czarne dokładki zderzaka tylnego, czarny splitter, czarne końcówki wydechu wyciągnięte sto milimetrów, czarna loteczka, klasyczne G T w blacktopie, czyli auto, które ma ładnie wyglądać. Postaraliśmy się, żeby wyglądało jeszcze lepiej niż jak wyjechało z fabryki. Bezkluczykowy dostęp, sportowe siedzenia kubełkowe, skóra zamsz, regulacja wielostopniowa fotela, sztywne markowe dywaniki w prezencie od nas, wielofunkcyjna kierownica, jak w każdym G T dwa tysiące dwudziestym, czyli już jest wajcha do zmiany biegów, też wiele osób o to pyta. Po dwa tysiące osiemnastym roczniku Durango dostało wajchę. Standardowy wyświetlacz dla nawigacji siedmiocalowy, w opcji był osiem cztery. Google Android Auto, Apple CarPlay w tym samochodzie, skóra zamsz, konfiguracja siedem miejsc. Wnętrze jest naprawdę dobrze zachowane, czyste, bez niespodzianek. Nawet dwójkę z Dodge'a mamy wybitą.
Odpalanie zdalne, automatycznie otwierana, zamykana klapa bagażnika, ręcznie z kluczyka czy spod sufitki, schowek pod spodem, winda do koła zapasowego, lewarek, klucze. To już jak w każdym Durango. Panel drzwi z dekorem karbonowym i taką klameczką oznaczony w G T jako Premium Door Trim Panel. Wnętrze jest naprawdę fajnie zachowane, dobrze wygląda. Kamera cofania oczywiście i czujniki parkowania tył. Z przodu tylko w opcji i nie w tej wersji. Mam nadzieję, że samochód się podoba i udało się pokazać w słońcu, jak on wygląda. Zapraszam serdecznie do polubienia profilu doktor Durango na Facebooku, na YouTubie i być może do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć.